Olu, za nami siedem odcinków Tańca z Gwiazdami. Ty w tej edycji debiutujesz w roli jurorki. No i jak podoba Ci się to ocenianie gwiazd?
A bardzo fajnie, bardzo fajnie jest. No, powiem szczerze, że no jest tak jak dla mnie to łatwo usiąść i gadać, a jest naprawdę ciężko trenować tych celebrytów. Ja podziwiam tych wszystkich tancerzy nadal i no sama byłam po tamtej stronie przez dziesięć lat i jest rzeczywiście ciężko. Także nie jestem taka sroga jak tamci inni e, sędziowie, dlatego że no naprawdę jest ciężko ich tak, no żeby super tańczyli, z techniką super, jest, jest trudno, także... Ale jest fajnie siedzieć i oglądać, co pokażą nam co tydzień, e, nowe tańce, nowe choreografie, naprawdę jest fajnie popatrzeć i popatrzeć ich progresję, jak, jak sobie dają radę.
Kto Twoim zdaniem zrobił największy postęp z tych par, które zostały?
Hmm, kto zrobił największy postęp? E, Angelika pewnie zrobiła największy postęp dla mnie. Em, tak, no to znaczy każdy z nich mogłoby wygrać w mojej opinii, naprawdę. Każdy z nich jeszcze ma, przez te cztery tygodnie mamy cztery y, y, show, e, także jeszcze, kto, jeszcze mogą nam coś pokazać innego, także jeszcze jest czas.
Popek niezwykle wszystkich zaskoczył. Angelika Mucha, tak jak sama wspominasz, właśnie tutaj ten największy progres jest także Dariusz Wieteska, który tak naprawdę jakoś tak przechodzi z programu na program, a nie był typowany jako e, kandydat do zwycięstwa. No i Beata Tadla. I to właśnie o niej wszyscy mówią, to wszyscy ją prawie typują, e, że to właśnie ona zdobędzie kryształową kulę. Też masz takie przeczucia?
Ja uważam, że każdy z nich może wygrać, naprawdę, naprawdę nie wiadomo. My możemy dawać swoje oceny i mówić, co my myślimy, ale tak naprawdę e, publiczność e, głosuje. Um, I ja uważam, że Popek może wygrać, Angelika może wygrać, Kasia Dziurska może wygrać. Um, każdy z nich może wygrać, naprawdę. Także, ale to jest, to jest piękność tego programu całego, że nie wiadomo. Także no, no zobaczymy.